Kiedy dzisiaj bezrobotny dostaje ofertę pracy z najniższą krajową pensją, to nie opłaca mu się jej przyjmować. Lepiej wychodzi na rejestracji w pośredniaku, darmowym ubezpieczeniu i korzystaniu z pomocy socjalnej. Do tego zawsze może sobie dorobić, na czarno. Czy zapowiadane zmiany w polityce Urzędu Pracy, także tego w Nysie, zmienią tą tendencję? O szczegółach w dalszej części serwisu. Jest poniedziałek, 22 lipca. Michał Baraniewicz, witam Państwa i zapraszam na wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Mieszkańcy Broniszowic przejęli inicjatywę w sprawie podtopień i sami uregulowali koryto rzeki.
Wały przelewały, tragedia była.
Paczków wojewódzką stolicą malarstwa i ceramiki.
No dlatego, że jest to miasto malarzy. Od lat tradycje plenerów malarskich.
Koniec z nocnym stróżowaniem podczas ulewnych deszczy we wsi Broniszowice w gminie Otmuchów. Mieszkańcy samodzielnie uregulowali koryto rzeki.
Mieszkańcy Broniszowic, wsi pod Otmuchowem, od wielu lat musieli borykać się z lokalnymi podtopieniami na ich terenie. Jak mówi sołtys wsi, każda czarna chmura zapowiadająca deszcz wywoływała dużo obaw, a gdy pojawiały się intensywniejsze opady lub nawałnice, często dochodziło do podtopień. Wzburzona woda nie dawała mieszkańcom spokoju również w tym roku.
Wały przelewały, tragedia była. Po prostu dobrze te straże przyjechały, 5 jednostek straży i pomagali tym worki sypać, a hołda piasku, co tam z tyłu jest, no to wszystko było zaworkowane i rozniesione na wały. Tu cały ogród był zalany. Tu to wszystko zalane było. No tu tak nie lało za dużo. I no gdzieś z gór to leci, ja nie wiem, z trzech, przecież tam za Kałkowem, ze Zwanowic, co ta rzeka płynie, to w lecie czasami jest suche koryto tam.
Jak wspomina sołtys wsi, takie sytuacje jak ta występowały u nich corocznie od przynajmniej 10 lat.
2 lata temu bodajże to sąsiada budziłem, bo też wyszłem woda, ja z okna widzę rzekę. No i on myślał, że to prima aprilis. Zapukam do okna, bo mówię, sąsiad, topi się. No i żarty se robisz. No ale wstał i rzeczywiście to ledwie my uratowali, to w nocy po pas, po wodzie już my chodzili z workami, wały ustawiali dopiero koło budynku jego, my worki ustawili bliżej, bo to już bez sensu było, jak już cały ogród zalany był.
Mieszkańcy domagali się od Wojewódzkiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w Opolu wycięcia drzew nad potokiem oraz regulacji jego koryta, jednak bezskutecznie. Sytuacja się zmieniła dopiero, gdy pod petycją o pozwolenie na wycinkę wystosowaną przez sołtysa podpisało się blisko 70 osób i zagrozili oni, że jeśli pozwolenia nie dostaną, to wytną drzewa osobiście.
I do ugody wyszło, że jednak to jest koszt i straży, tyle zawsze jest. No i gmina ma koszt jakiś, a to trzeba jakoś zrobić, żeby to obopólnie, po co to ma my się denerwować i jedni na drugich nerwy.
Dołączyli się również do samych prac przebudowy koryta.
Sąsiedzi, ci tu co bliżej, to drzewo my sprzątali, bo to koparka, żeby miała gdzie przejechać, bo on z korzeniami wyrywał to drzewo. Korzenie były wywożone na żwirownię tutaj do łąki.
Prace trwały tydzień, a ich efektem stał się nowy odpływ do przepompowni, który ma zdecydowanie ułatwić przepływ wody przez potok. Oby zdał on swój egzamin i mieszkańcy nie musieli się martwić o kolejne podtopienia.
Prawdziwy przewrót czy mini rewolucja w urzędach pracy? Czy nowe zasady w nomenklaturze i systemie wynagrodzeń urzędników przyniosą oczekiwany rezultat?
Już za kilka miesięcy na przełomie roku 2013 i 2014 większość pracowników urzędów, także tego w Nysie, staną się doradcami klienta, czyli osobami, które będą musiały pomóc swoim petentom wprost podlegającym pod opiekę konkretnych pracowników urzędu.
Ta zmiana jest spowodowana tym, że do tej pory to, co było wykonywane w Urzędzie Pracy, nie do końca miało przełożenie raz na rynek pracy, a dwa na wynagrodzenie osób, które w urzędzie pracują. Natomiast to powiązanie konkretnej opieki nad konkretnym człowiekiem, powiązanie z konkretnym wynagrodzeniem ma spowodować i moim zdaniem też spowoduje lepszą pracę pierwszej i urzędników i myślę większe efekty i większe zadowolenie, czyli takie poczucie, że ktoś się mną opiekuje, ktoś mi pomaga ze strony naszych bezrobotnych. Zmiana, myślę, w bardzo dobrym kierunku. Szkoda, że tak późno, ale lepiej późno niż wcale. Oby te efekty były faktycznie odczuwalne przez osoby bezrobotne.
Lepiej późno niż wcale to święte słowa i oby miały przełożenie na skuteczność w walce z bezrobociem. Przyszły doradca będzie miał jednak niemało pracy, bowiem na jednego urzędnika przypadnie aż 300 bezrobotnych.
W przypadku Nysy będzie to około 300 osób. To jest bardzo dużo. Wraz z tą zmianą będzie również zmiana polegająca na tym, że będziemy bezrobotnych profilować, czyli już na etapie rejestracji, w pierwszym dniu kontaktu z Urzędem Pracy będziemy wiedzieć, jaki jest powód, prawdziwy powód rejestracji w Urzędzie Pracy, bo nie zawsze jest tak niestety, że każdy rejestrujący się szuka tej pracy, bo bywa często, dość często, że bycie bezrobotnym pozwala otwierać furtki do innych instytucji, które oferują różnego rodzaju wsparcie finansowe lub pomoc finansową.
Dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy pan Kordian Kolbiarz przewiduje, że wśród 300 klientów faktycznej pomocy i wsparcia będzie potrzebować połowa.
I moim zdaniem te 150 osób to jest liczba, która jest Do ogarnięcia dla doradcy, czyli będzie w stanie pomóc każdej z osób, konkretnie wczuwając się w pozycję tej osoby, czy nawet do tego stopnia mając kontakt ze środowiskiem, z rodziną, że będzie w stanie bardzo realnie, efektywnie pomóc każdemu bezrobotnemu, który tej pracy szuka.
A co dzieje się z pozostałymi? Czy rzeczywiście nie opłaca się zmienić statusu z osoby bezrobotnej na tą, która pracę znajdzie?
Spora część bezrobotnych rejestruje się tylko po to, żeby mieć tak zwaną składkę zdrowotną darmową, czyli w przypadku choroby jest to darmowe leczenie w szpitalu czy kontakt z lekarzem. Natomiast prawda jest też taka, że oferty pracy, które są w Urzędzie Pracy, są to oferty najczęściej, które proponują najniższe wynagrodzenie w kraju, czyli 1600 zł brutto.
Dla wielu bezrobotnych, jak potwierdza dyrektor Kolbiarz, ta kwota nie jest do zaakceptowania, bowiem spora część z nich zasila szarą strefę i osiąga dużo większe profity, aniżeli będąc legalnie zatrudnionym i uzyskując najniższą krajową.
Ostatnie nasze badania wskazują na to wyraźnie, że są osoby, są rodziny, które nie pracując od wielu, wielu lat są w stanie zarobić różnego rodzaju ulg, danin, zasiłków około 2000 zł netto, czyli na rękę. Przy takim systemie zmuszanie kogoś czy oferowanie pracy za niższą krajową i oczekiwanie, że to będzie skuteczna propozycja, no często mija się z celem, bo to jest taka zabawa w kotka i myszkę.
W rzeczy samej wygląda to jak zabawa w kotka i myszkę. Urząd udowadnia, że ma pracę i chce pomóc, z kolei bezrobotni oczekują jedynie świętego spokoju.
Spora część bezrobotnych nie oczekuje od nas pomocy, ale oczekuje od nas świętego spokoju, czyli tego, że rejestruję się, mam tą składkę, czyli tą opiekę zdrowotną i sam sobie świetnie radzę. Natomiast my musimy ludzi aktywizować w ten sposób, aby oferować im miejsca pracy. Miejsca pracy, jakie są, wiemy wszyscy. Jakość tych miejsc pracy jest często mizerna. Natomiast my, mając to, co mamy, musimy robić to, co musimy robić, czyli musimy tę pracę proponować, oferować.
Czy zatem praca się opłaca i kto w Polsce tworzy bezrobocie, to szereg pytań, na które trudno odpowiedzieć lub odpowiedzieć się w ogóle nie da. Do sytuacji Nyskiego Powiatowego Urzędu Pracy będziemy wracać.
Na przestrzeni kilkunastu lat pojawili się tu artyści z Niemiec, Czech, Węgier, a nawet dalekiego Meksyku. Nie jest to opis artystycznego przedsięwzięcia ze stolic znanych z wielkich wydarzeń kulturalnych, a z naszego rodzimego Paczkowa. To właśnie tam odbywa się już po raz 13 plener malarsko-ceramiczny.
Paczków, zwany polskim Carcassonne, znów swoimi artystycznymi działaniami przybliża nas do wydarzeń z najwyższej półki. Przez 2 tygodnie polscy i zagraniczni goście, w tym roku nawet z Meksyku, goszczeni są i zapoznawani z paczkowskimi perełkami architektonicznymi. Wielu pyta, dlaczego Paczków?
No dlatego, że jest to miasto malarzy. Od lat tradycje plenerów malarskich.
Plenery reaktywowane zostały kilka lat temu, w tym roku przypada 13. edycja. Organizatorami są Miasto Paczków, a także Związek Artystów Plastyków, a praca wre już od pierwszych godzin pobytu.
Każdy z artystów realizuje swoje prace artystyczne.
Natomiast prośba jest delikatna do artystów, żeby przynajmniej jedna praca była inspirowana atmosferą Paczkowa, architekturą, ludźmi, spotkaniami, klimatem, bo miasto jest szczególne, o czym wszyscy mówią.
Artystyczna atmosfera rzeczywiście unosi się nad miastem. Plastycy spacerują po uliczkach i zakamarkach Paczkowa, poszukując inspiracji. Ceramicy z kolei tworzą przede wszystkim w domu plastyka. Zaproszeni goście oprócz klimatu chwalą sobie profesjonalizm pleneru i ludzi związanych z nim.
I was invited to come here, and I really appreciate this place because it's a very professional planner.
To już jest jej kolejny plener, bardzo jej się tutaj podoba, ponieważ jest on wyjątkowy ze względu na to, że jest bardzo profesjonalny, profesjonalnie prowadzony i że ludzie są wspaniali.
And I love the people, and I love the way you manage everything. Thank you.
Zakończenie międzynarodowego pleneru już 27 lipca o godzinie 18, a całość uwieńczy wernisaż i spotkanie z pokazem audiowizualnym. Do tego wydarzenia i działań Paczkowskiego Domu Plastyka będziemy wracać.
Odyseusz i Penelopa, Romeo i Julia, a może po prostu Barbara i Bogumił z ulicy Krawieckiej. O czym mowa? Cztery balkoniki na moście imienia Tadeusza Kościuszki w Nysie mają zostać ochrzczone imionami kochanków wszechczasów.
W związku z przebudową przez powiat nyski mostu imienia Tadeusza Kościuszki w Nysie ruszył wakacyjny, niezwykle intrygujący konkurs na nazwy czterech galerii wchodzących w skład budowli drogowej. Konkurs dedykowany jest wszystkim mieszkańcom powiatu, a także turystom przebywającym na terenie Nysy i okolic. Intrygujący, bo dotyczyć ma wyłącznie historii miłosnych.
Ogłosiliśmy konkurs na nazwy balkonów, które znajdują się na naszym moście Kościuszki. Widzimy, że tam nasi młodzi, zakochani, chyba te starsi, wieszają takie kłóteczki. Na tych kłóteczkach napisane są inicjały i oni przyrzekają sobie tam wierność, miłość. I ogłosiliśmy konkurs, w którym będą wybierane takie z literatury i polskiej, i zagranicznej pary, które są szczególnie takie znane nam.
Propozycje wysypują się jak z rękawa: Romeo i Julia, Tristan i Izolda, a nawet Fiona i Shrek.
Będzie można przyjść i umówić się z narzeczonym, z narzeczoną, z sympatią i powiedzieć: umówmy się na balkonie Romea i Julii.
Narzeczeni, kochankowie, małżeństwa i pary na moście już na pewno się nie zgubią, a dodatkowo mogą także zgłaszać propozycje swoich osobistych miłosnych romansów, które miały swe początki na przykład na niniejszym moście.
Jeśli znajdzie się taka historia miłosna kogoś, kto mieszka tutaj w naszym mieście, w naszym regionie i pięknie ją opowiem, no bo teraz już trzeba będzie udokumentować historię Romea i Julii znamy.
czy Odyseusza i Penelopy. Ale jeśli opowie swoją piękną historię miłosną, to jeden z balkonów nazwiemy imieniem tej pary, która taką historię miłosną nam opowie.
A zatem warto wziąć udział w konkursie dla prestiżowej nagrody balkoniku o własnych imionach, ale przede wszystkim warto się kochać.
Może wasze imiona znajdą się na którymś z balkonów.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Spotkajmy się już w środę, to jest 24 lipca. Do zobaczenia.